Przez chwilę myślałem, że cię wywaliło, Dorek. Bo biegłeś w miejscu u mnie. By the way, gdzie jest krucy?
Jestem, od prawej biegnę, od checkpointu, sorry, wyciszony byłem. Gdzie panowie jesteście? Gdzie wy jesteście?
Ja straszna droga.
Halo.
Aż.
To czemu nikt ze mną nie szedł paliwowego? Znaczy rollera.
Nic nie mówiłeś, że biegniesz na roller.
No pobiegłem na rollera.
Nie wiem, ja zobaczyłem krucego, to poszedłem do krucego.
Bieg.
Znaczy do Dorka.
Biegniecie?
Ja biegnę.
No ja paliwo zrobię.
Idę green.
Uważaj tam na dole, nie? Ty po dole chodzisz, nie?
U góry, na metalu.
Dobra. Ja drzwi. Schodzę na dół. Ja klucz. Skawa słyszę. Ta, i co, normalna?
Dorek, tam jeszcze na green siedzisz?
Ja. Chodzę.
Ja w óseku jeszcze na dole.
Groby to Stasza robiłeś, nie?
No, oprócz paliwowego jeszcze nie zrobiłem.
No jeszcze krótka i biegnę.
Idę przeskok.
Dobra, wybiegam w stronę tego. Biegnę. W stronę paliwowego. Na śpiochu. Koło śpiocha jestem.
Wychodzę z paliw.
To ja przeskok.
Ja koło śpiocha biegnę, czy biegam śpiocha, ale w stronę przeskoku. Już jestem na torach. Biegam tory nasyp. Jestem na nasypie.
Biegnę na tory.
Sika, nie biegnij sam.
Ja jestem za tobą.
Znaczy się Dorek.
No beczkę.
Ja pociąg.
Stacja? Nie, dormę.
Tak.
Dormę.
Stacja.
Biegam. Biegnę przeskok.
Biegnę filtr.
Pewnie to jest tylko latarka. No nie, ja pierdolę, tylko latarka, serio.
Aż tak bardzo potrzebujesz lasera?
Lubię na laserku grać.
No spoko, spoko.
Na czerwonym światełku lubię, na Libalu najbardziej, wiesz? Uwaga na stację, nie? Spróbuję przeskok zagrać, ale... To biegnie plecy?
Ja.
O, jestem na pociągu.
Porta.
Z forteca jest grana.
Dobra, jestem za przeskokiem już. I forteca jest grana, panowie.
Tak słyszałem.
Zastanawiam się, co teraz zrobić.
Chodź na tył i wyjdziemy od tyłu.
A Dorek gdzie? Na ciebie, Sika?
Ciekawe pewnie na staszu.
Nie, na toro lecę, żeby bicie mieć.
Jak masz więcej siły, to na ten pociąg skoczysz, chociaż jest ciężko, nie? Macie coś za daleko?
7.
Bardzo.
RFB mam, ale bez celownika. Nie wiem ile w magazynku.
Bo mi się wydaje, że dormy, że zamek co 100% ktoś był.
Być może i był.
Granat tam jebnął.
No.
Mam połowę na RFB, ale nie mam skopa.
Ja mogę podejść ten zamek tam, nie? I nasłuchiwać, gdzie kto jest.
Chodź.
Ale ty, Dorek, ty na serio chcesz ze mną?
Idę.
A jak zginiesz, kurwa? Albo ja zginę?
Idę.
Nie, nie biegnijmy na pałę, stary. Pomału, nie biegnijmy na pałę, naprawdę.
No wiem, ale chciałem podejść.
Idę z wami, wejdę pochyłą.
Nie, ja nie.
Już mi podjebałeś plan.
To wejdźmy w dwóch na pochyłą. Większe bicie.
O, krzak!
Zginął, zginął, zginął.
Ja pitole!
Ale jeszcze ktoś do mnie upał.
Skąd upał?
Ja się leczę.
Skawy.
Bosowe są, bosowe.
Nie, bosowe, bosowe! Cofaj, cofaj!
Co? Teraz sobie dajesz wyzwanie. Ja tu walczę, żeby...
Potrzebujesz życia, czy nie?
Potrzebuję i to mocno.
Dać ci chodź, propital ci dam, chodź, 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 propital ci rzucę, plecak.
Mam propital, zaraz to rzucę. Zaraz rzucę sobie.
Ustawię się po długości, będę rypał do nich.
Mam 0 pancerza.
Ja zabiłem tego chłopa. Wycofuję.
Nie na staszu.
Ty, ale nie widzę tych skawów.
Bosowe są. W środku zamku.
Nie wiem, czy na dole nie są.
W środku zamku. Ej, stary, lecz się. Czemu ty się nie leczysz?
Propital rzuciłem, zaraz będę się spawał.
Surpita chcesz?
Surwa mam też. Czekaj, bo mak muszę doładować.
Ale gość leżał w krzakach. Jaki gość. Porobiłem go w tych krzakach, no ale...
Nie wiem, któryś z nas go zabił, ja też strzelałem.
Muszę zobaczyć. Dobra, podbiegnę tam.
Górę masz czystą.
Bosowe są na dole.
Jebany.
Podbiegam.
Dorek, 5. level.
Załamy.
Stokowy AKM, nic więcej.
Tak mnie przestraszył, że prawie zawału dostałem.
Skaw.
No.
Miał armor?
Nie. Ma pakę, no, jakbyś chciał. Pakę w pierdolu.
Biorę. Biorę. Zawsze coś. Zawsze jedna pestka.
Bossowe, nie?
Nie wiem, walą do mnie jak do kaczki.
Dostałem mocny jebno od koparki.
No bossowe. Mhm.
Ja po pakę.
Nic takiego specjalnego nie ma.
Chuj, paka jest.
Doładuję maga i spróbuję wychylić na te ścierwa.
Ale ZH.
No, łapę mi urwał jebany.
Bossowe.
PS miał Bogol.
Ładuję maga.
A się doleczyłem, bo połowa.
Z czego on walił?
Nie wiem, pompa.
Nie wiem, cały armor mi zdjął.
Pobiega.
Pochyłą wszedłem. Ej, to czy granat?
No nie nasz. Uważaj, tam są gracze chyba w środku. Albo bossowe.
Bo gracze!
Jedna albo druga. Gdzie?
Ilu?
Jeden.
Gdzie? Góra, dół?
Gdzie?
Góra, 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 góra. Od otwarty mi wszedł. Mam go.
Co to jest? Kto jest na dole?
Ni, wal, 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 wal.
Nikt zaraz.
Zginąłem, tapa dostałem. Kurwa, no pytam się, kto jest na dole.
Ja góra.
Kurwa, każdy ci mówi wal.
Na małych ktoś jest.
Ja pierdolę, dwóch graczy jeszcze jest.
Na małych łóżeczkach. Szafa.
A sekury mam dwie łapy rozbite.
Ciężko będzie. Mamy P7.
Wiem.
I 9 piątki dostałem, uwaga.
Jest, widzę go. Bieg do środka. Muszę przebiec. Mam chłopa z szafą, ale nic mu nie zrobię.
Mam go. Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Gdzie jest? Zabijesz go czy nie?
Jeszcze jeden gracz.
Ale gdzie?
Tam. Mam go. No przecież widzisz mnie gdzie. No to po co się pytasz gdzie, jak widzisz, gdzie strzelam.
Ale ty, kurwa, co ty mam wiedzieć, gdzie strzelasz?
Widziałeś mnie.
Zajebałeś ich, tak?
Dwóch zajebałem. Podejrzewam, że to był skaw.
Jak trzeba go leżeć.
Uważaj, jeszcze jeden może być.
Wiem, schodzę.
Łapę jeszcze jedną uleczę.
Ja pod tobą. Chyba backpack.
Na zewnątrz szafa.
Chuja, nie szafa.
Nie, szła faktycznie. Zbieram go.
Stary, ja cię nie asekuruję. Po co się tak pchasz szybko?
Sądziłem, że mnie coverujesz.
No, mówiłem ci, że się leczę.
Dobra, rzucam go na szybko na plecy i tyle. Mam. Biegnę do ciebie. Jego armor został tylko jeszcze.
I co miał?
Zaraz sobie zobaczysz. Ech, nie zbieraj jeszcze. Twoja.
Plecak też.
Tak.
Dużo przyjął tamten gościu BS-ów.
Zbieram krucego. Ryga zostawiam, ale magii wezmę plecaka i plecak. Towaru mnie wraca na tory.
Skaw otwarte.
Daję. Radę.
Nie mogę, nie mam bicia już. Wchodzę, pochyłam.
Dobra, MK schowana.
Idę po tego typa, kamzę muszę jego wziąć, bo magazynków potrzebuję do jego broni.
Plecak schowany. Biegnę, jak chcesz, nie daję.
Spoko. Wracam do środka.
No kurwa.
Wchodzę na dół. Muszę się przebrać, bym kamzę rozbił. Sorry, krótce, bo ci chyba wyłączyłem streama, już go odpalam z powrotem.
Trzymaj się go.
Na dole jestem.
No to u góry masz plecak.
Spoko, zaraz wrócę.
Drugiego. Zaraz idę po broni po resztę.
Nie, już zabrałem z tamtego. Tamtego wszystko. Tego na zewnątrz.
Ale przecież jeszcze jednego masz.
Dobra, dobra, dobra. Nie, myślałem, że zginę po prostu, jak się tłukłem z nim na górze, bo on miał dzidę laserową. Pakaśkę na full, na M4 na fullu. Więc wiesz, trochę obsrałem zbroję. Biegnę na wzgórze tam, gdzie zostaliście ostrzelani.
Ta, ja zostałem strzelany.
A tu nie zabraliście tego typa. A, on gówno miał, dobra, nieważne.
Nie wiem, czy chcesz tego chłopa, bo jedyne co on ma pompa i tego. U góry masz jego hełm. I co to miał w plecaku.
Chodzę pochyła.
Chodź. No idę się rozejrzeć jeszcze.
No, uważaj. Nie no, surwa przygarnę, bo jest drogi. Ej, zabili kogoś i wulka.
No i besów oni nie wzięli.
Nie wiem, mi się nie pytaj.
Biegam zakryte. Czyste. Znaczy zamknięte, może nie zakryte. O, morfiny przy karcie. Strzały.
Mhm.
KMS. Dobra, biegniemy inta?
No, można iść biec, Inte.
To daj mi znać. Wiesz co, jeszcze się najem i napiję. Picia chyba nie mam. A nie, mam Aquamary jakby coś. By the way.
No i rzucali w kogoś granaty, ale tu żadnych tu nie widzę.
Może na skawie rzucali, nie wiem.
Krótko to już wrzucone jak coś.
Ty łazisz?
Tak. Kto robi tego u góry? Ej, CK?
To jest.
Artykułu.
Tak, tu wiem, zabiłem typa też. Zapomniałem.
RPK znalazł.
Zapomniałem o nim.
Będziesz brała VSK?
A VS pancerz?
Aha.
Miałby miejsce, ale bierz.
Ja się do niego wrzucę.
Plecak też sobie weź jak chcesz, ale broń zawiję. A ty w konda włożyłeś?
Tak. Co wkładam?
Dobra, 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 bierz, bierz, wkładaj, wkładaj. Picie sobie weź z plecaka, dobra. Bierzesz plecak?
Mogę wziąć.
No ja też mogę wziąć, jak nie chcesz.
No się mogę wziąć, bo mi się przyda na pewno.
No to biorę.
Teraz tak, rzuć to.
Dobra, ja już... To on z MP5 walił, dlatego mnie nie zabił. Ty, to nie mógł być, to nie musiał być team.
Na ammo?
AP63.
Jakie on miał ammo?
AP63.
To. Teraz.
Mógł mnie w twarz walnąć. Wiesz jak to jest.
Dobra. A pytanie, czy lutowali górę? Jak nie, to sobie zlutuję.
Nie, dopiero wszedł. Dopiero wszedł. Dobrze, że miałem 60.
Małe były zlutowane, ale nie do łóżeczka, że tak powiem. Potem.
No to musieli się spotkać, bo oni przyszli od konstrukcji nowej. Ci dwaj przyszli od konstrukcji nowej i dostali w pierdziel.
No to Gryca akurat miał pecha. Tu lutowane paczki.
No, to ja to zlutowałem. MP5 musiała go ściąć.
To jeszcze jeden box idziemy. A, to też lutowałeś. Dobra, to ja stamina i chodź, idziemy. Dobra.
Lewej nie lutowałem strony.
Ale ja zlutowałem.
No, dobra.
To gracz. Czekaj, czy ja coś krótką zostawiłem? Korunda jedynie, ale chuj z korundą rozbić. Chyba że chcę, to wyrzucę. Krótko jesteś?
Co?
Wyrzucić ci korunda?
Nie wiem, rób co chcesz.
Ej, to trzech zajebałem.
Tam ci tak gadałem, nie?
Mam trzy, to. Mam trzy, mam trzy.
Palę do chłopa całą 60, on się tego nie pada, ja padam. GG, kurwa.
Dlaczego on strzelał?
9-5.
A, no to tak, to ta MK, co była na zewnątrz.
Pakaczka, nie wiem.
O, kolejny apka.
MK.
M4.
M4. Wchodzę górę. Już tu pije, fule są. Fule, dwa i fule, dwa i fule.
Naprawdę?
Ja nie wiem, czy chcę się bić.
I tak nie szalej, bo...
Obity jest
Co ty,
I tak nie szalej, bo...
jeden.
pipa jesteś?
Dobra, to bijemy się, bijemy się.
Plecak wyrzuć przynajmniej, szafę wyrzuć. I przeładuj maga, albo ammo przynajmniej.
Nie mam, nie mam innych. Mam tylko połówkę.
No to po co rozumiem? No to MP5 możesz jeszcze weź. I nie marnuj maga.
To był fast.
Masz E95.
A ja go biłem mocno tamtego.
Zaraz, zaraz ci pomogę.
Masz kurwa połówkę, masz połówkę M95, chłopie. Możesz go zrobić.
Coś do mnie strzela? A. Pi. Zaraz ci pomogę. Muszę przeładować, pozmieniać magii. Strzykawki mam, najdy mam, amunicja do tego. To tu...
Morfina by się przydała.
Mam dwie.
Ale on był sam, on nie było ich więcej.
Dwóch było, dwóch było.
Altera.
Nie był sam, było dwóch.
Oj, to tam. Ty gdzie jesteś?
Na dole. W schody.
Gdzie oni byli?
Oni byli na górze obaj.
Dokładniej.
Jeden był korytarz, ale się cofnął do biblioteki, drugi był na medycznym, tym z lewej, jak się wchodzi.
Masz granaty czy nic?
Mam w cholerę granatów.
Zaraz rzucić do Biblii, a wrzucę tego. Medyczny. Tylko magii muszę przeładować, daj mi. Jeszcze minuta. Dwa full. Ktoś tu pije! <laughs>
Ja szkoda, że żałuję, że nie wycelowałem, bo bym go zajebał. On w ogóle nie spodziewał się, że ktoś tu wchodzi.
No też. Dobra, podbiegam. Gotowy?
Ciekawe, czy trafię.
Rzucam.
Dawaj.
Teraz nie będzie dojazd. Nie będzie dojazd. Latarka i dojazd.
Co,
Uważaj.
O, dwa lasery są we mnie wcelowane.
wchodzi tu? Gdzie?
Nie, nie chujowy granat, chujowy.
On nie wejdzie.
Gdzie oni są?
W bibliotece jest chyba.
Naprzeciwko biblioteki dwóch.
Na schodach.
W bibliotece.
Spalił biblioteka. Wybieg od nas biblioteka.
Podbiegał do mnie.
Ja dół, patrzę.
Nie wejdzie ci, schody wejdzie.
To ty? Na schodach?
Tak, na dole jestem ja! Ja jestem na dole.
A, przepraszam.
Ja pierdziel, Dorek.
Nie dałeś infa.
Zróbcie
Mówiłem, że jestem na dole.
zamieszanie, niech jeden otworzy metal,
Idź metal, no idź metal.
a drugi niech tu patrzy, bo jakbyście dwóch na dole prawie pusty.
Otworzyłem.
Obróć się.
Laser miałem.
Wbijam góra.
Uważaj. Luksfery masz.
Korytarz, ja już na górze jestem.
Luksfery jeszcze.
Oni są w bibliotece czy gdzie?
Tak, nie, po lewej są. Obaj są po lewej.
Luksfery.
Po lewej czyli to duże gówno.
Luxery, tak, to duże. Gościu jest celowany we mnie. Widzę.
Masz najdy czy nie?
Mam, ale jest celowany we mnie.
Rzuć luksfery. Spróbuj rzucić od ściany go odbić.
Rzuć najdę, ja biegnę od metalu.
Dobra, to 3, 4.
Robimy zamieszanie. Musimy bić. A, metal mi zamknął. Otwarty metal.
Wraszował mnie i zabił. Dorek, miałeś biec.
Zamknęli mi metal i drugi był wcelowany w ten metal. Na schodach zdechłeś, nie?
Tak.
Tak, gruby full. Twoje shielda miał na głowie.
Biały nick. Ile było?